Jest niedziela, 24 listopada. Uroczystość Jezusa Chrystusa, Króla Wszechświata. Wyobraź sobie Jerozolimę sprzed 2000 lat. Zauważ okazałe budowle z kremowo-żółtego wapienia. Zwróć uwagę na pretorium, siedzibę namiestnika rzymskiego. Możesz wmieszać się w tłum wypełniający plac przed siedzibą Piłata. Dzisiejsze słowo pochodzi z Ewangelii według świętego Jana.
Piłat powiedział do Jezusa: Czy ty jesteś królem żydowskim? Jezus odpowiedział: Czy to mówisz od siebie, czy też inni powiedzieli ci o mnie? Piłat odparł: Czy ja jestem Żydem? Naród twój i arcykapłani wydali mi ciebie. Coś uczynił. Odpowiedział Jezus: Królestwo moje nie jest z tego świata. Gdyby królestwo moje było z tego świata, słudzy moi biliby się, abym nie został wydany Żydom. Teraz zaś królestwo moje nie jest stąd.
Piłat zatem powiedział do niego: A więc jesteś królem? Odpowiedział Jezus: Tak, jestem królem. Ja się na to narodziłem i na to przyszedłem na świat, aby dać świadectwo prawdzie. Każdy, kto jest z prawdy, słucha mojego głosu.
Jezus potwierdza, że jest królem, ale zaznacza, że Jego królestwo nie jest z tego świata. Jest ono jednak nierozerwalnie związane z naszą ziemską rzeczywistością. Królestwo Boże jest pośród nas. Przyszło poprzez wcielenie, śmierć i zmartwychwstanie Chrystusa. Jest obecne w każdej Eucharystii, w Słowie Bożym, w drugim człowieku, wszędzie tam, gdzie jest w nas Jego miłość. W czym przejawia się Królestwo Boże w Tobie i wokół Ciebie?
Królewska władza Jezusa nie pochodzi z ludzkiego nadania, ale od Ojca, który go posłał. Nie ma ona też nic wspólnego z ludzkim rozumieniem władzy. Jego nigdy nie przemijające panowanie to służba i obmywanie nóg. To bezgraniczna miłość, która zawiodła go aż na krzyż. Jakie panowanie Chrystusa wciela się w Twoje życie? Jezus przyszedł na świat, aby zaświadczyć o prawdzie. Prawdzie o kochającym Bogu, o tym, że jesteśmy Jego umiłowanymi dziećmi. By dać świadectwo tej prawdzie, Jezus pozwolił się ukrzyżować. Słuchając ponownie dzisiejszej Ewangelii, pozwól, by prawda o bezwarunkowej miłości Boga zadomowiła się w Twoim sercu.
Piłat powiedział do Jezusa: Czy ty jesteś królem żydowskim? Jezus odpowiedział: Czy to mówisz od siebie, czy też inni powiedzieli ci o mnie? Piłat odparł: Czy ja jestem Żydem? Naród twój i arcykapłani wydali mi ciebie. Coś uczynił. Odpowiedział Jezus: Królestwo moje nie jest z tego świata. Gdyby królestwo moje było z tego świata, słudzy moi biliby się, abym nie został wydany Żydom. Teraz zaś królestwo moje nie jest stąd. Piłat zatem powiedział do niego: A więc jesteś królem? Odpowiedział Jezus: Tak, jestem królem. Ja się na to narodziłem i na to przyszedłem na świat, aby dać świadectwo prawdzie. Każdy, kto jest z prawdy, słucha mojego głosu.
Teraz możesz porozmawiać z Jezusem o Jego królowaniu w Twoim życiu i o wszystkim, co zrodziło się w Twoim sercu podczas tej modlitwy.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.